Szczęść Boże! Witam serdecznie na pierwszej naszej konferencji. Dzisiaj, na ten cały miesiąc, zobaczymy sobie ascezę jako drogę wzrostu miłości. Asceza może nam się bardzo różnie kojarzyć. Zazwyczaj może z jakimś wysiłkiem bardzo dużym, może kojarzy nam się z jakimś trudem, z jakimiś wezwaniami, które mamy podjąć. Ale przede wszystkim popatrzmy na ascezę, na to pójście za Chrystusem jako drogę właśnie wzrostu naszego serca w miłości. To znaczy po raz pierwszy musimy sobie tutaj podkreślić, że żyjmy tu i teraz. To znaczy, kiedy będziemy podejmować właśnie tą drogę, zobaczmy, czy nie żyjemy tylko i wyłącznie tym, co przed nami, ani też nie żyjemy tylko tym, co za nami, przeszłością, różnymi wydarzeniami. Bo ważne jest właśnie to, że tą przyszłość czy przeszłość możemy oddawać Chrystusowi. Wiemy, że mamy różne uwarunkowania, że tak czy inaczej zostaliśmy wychowani, czy to, czy inne wydarzenia przeżyliśmy i te doświadczenia jakoś rzutują na nasze życie. Ważne, żeby być tego świadomym, ale jednocześnie jesteśmy powołani do tego, aby żyć tu i teraz, bo moje tu i teraz jest spotkaniem z Bogiem, bo moje tu i teraz jest spotkaniem z drugim człowiekiem, ze sobą samym. Tu możemy bardzo krótko sobie nawet zobaczyć, jak na modlitwie przewijają nam się różnego rodzaju filmy z tego, co było, filmy z tego, co będzie. Jak na przykład w rozmowie z drugimi jesteśmy nie na tyle tu i teraz, nie na tyle uważni i ktoś rozmawia z nami, mówi nam o czymś, a my zupełnie gdzie indziej jesteśmy, o czym innym myślimy, czym innym zajęte jest nasze serce. Popatrzmy właśnie w tej przestrzeni tego miesiąca na nasze bycie tu i teraz. I też ważne jest to, że możemy uświadomić sobie, że konkretnie jestem na przykład nie tą dziewczynką sprzed iluś tam lat, nie tą kobietą starszą, którą będę za ileś tam lat, tylko konkretnie jestem kobietą i mam tyle i tyle lat. Ale także dbam o swoje wewnętrzne dziecko. To znaczy każdy z nas ma to swoje wewnętrzne dziecko, które, które potrzebuje być wysłuchane w swoich potrzebach, tak można, to można trochę tak skrócić. Co to znaczy? To znaczy, że też potrzebujemy pewnych, pewnego rodzaju przestrzeni, czasu, żeby zaspokoić potrzeby tego małego dziecka w nas. Co to może być? Właściwie na przykład ja bardzo lubię huśtać się na huśtawce i właściwie nawet jeżeli mam tyle lat, ile mam, jeżeli idę gdzieś tam ze znajomymi i na przykład idziemy na spacer i zobaczę huśtawki, no to wtedy daję moment, właśnie czas na to swoje wewnętrzne dziecko i to nieważne, co inni ludzie o tym powiedzą, ale po prostu chcę się na chwilę chociaż pohuśtać. To jest właśnie czas na to wewnętrzne dziecko, żeby też nie bać się opinii innych, jak inni mnie zobaczą, jak inni mnie przeczytają. To bardzo ważne. Postarać się też zaspokoić tą potrzebę dziecka w sobie. Co dalej? Będziemy się uczyć tak naprawdę miłować. Będziemy uczyć się kochać. Dla mnie kochać, miłować oznacza po prostu odpowiedź na miłość Boga. I sam Jezus w Ewangelii Marka odpowiada, że najważniejszym przykazaniem jest właśnie to. Słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest Panem jedynym. Będziesz miłował Pana swojego Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą i całą swoją myślą i całą swoją mocą. Drugie jest, będziesz miłował bliźniego swego jak samego siebie i nie ma innego przykazania większego od tych. Zauważmy, że kiedy Jezus przy, przytacza te słowa najważniejszego przykazania i mówi, będziesz miłował, będziesz kochał, daje obietnicę miłowania całym sercem, całą duszą, całym swoim umysłem. To pierwsze, na czym skupia naszą uwagę, to mówi, słuchaj Izraelu, słuchaj, posłuchaj, bądź uważny, usłyszysz mój głos. I dlatego y, ważne jest też to, żebyśmy zatrzymali, żebyśmy się zatrzymały tu i teraz właśnie w swoim życiu i usłyszały w tym wszystkim głos Boga, głos pełen miłości. W tym wszystkim, czym żyję, w tym wszystkim, co przeżywam, żebym usłyszała głos Boga, który mówi do mnie przez drugiego człowieka, przez wydarzenia, przez całe moje życie. To jest bardzo ważne, ponieważ inaczej nie będę kochać, nie odpowiem na miłość Boga, jeżeli jej nie zobaczę.
Także możemy sobie powiedzieć, że tym głosem we mnie Boga, bo też ten głos nie mówi tylko przez różne wydarzenia i przez osoby, ale tym głosem Boga we mnie jest moje sumienie. I dokładnie Doroteusz z Gazy, co ciekawe, sumienie nazywa przeciwnikiem. A dlaczego? Bo mówi o tym, że to sumienie jak przeciwnik wyrzuca mi, co złego zrobiłem, wyrzuca mi, że coś jest nie tak w moim życiu, nie postąpiłem słusznie. I bardzo ważne jest to, żeby słuchać tego przeciwnika, słuchać sumienia w sobie. Czyli tak naprawdę sprowadza nas to, żeby zauważyć w swoim życiu małe rzeczy, drobiazgi. Bóg nie wymaga od nas wielkich rzeczy, ale właśnie wierności w małych rzeczach. Czyli nasza droga ascezy, nasza droga wzrastania w miłości właśnie dokonuje się w naszym życiu poprzez te małe rzeczy, którymi żyjemy. Nie musimy wymyślać sobie kolejnych wyrzeczeń i jakichś, no nie wiem, tutaj umartwień, bo już samo życie nam to przynosi. Jesteś matką, nie wiem, jesteś siostrą zakonną, żyjesz w samotności. To wszystko, jakby to powiedzieć, twoje życie już jest drogą wzrostu w miłości. To, czym się zajmujemy, gdzie pracujemy, czym żyjemy, z kim się spotykamy, w jakiej wspólnocie jesteśmy, to wszystko może być dla nas drogą wzrostu. Jeżeli tam właśnie w tych, tych rzeczach, tych małych, drobnych sprawach swojego życia usłyszymy głos pełen miłości Boga, wtedy będziemy mogły na Niego odpowiedzieć. Czyli jeszcze raz zatrzymajmy się na tym, co jest codzienne. Zobaczmy, w czym możemy spotkać Boga, konkretnie w czym w ciągu dnia mogę spotkać Boga, gdzie Go mogę spotkać w moim życiu, w tych codziennych, drobnych sprawach. I bądźmy wierne właśnie w tym, tych małym, drobnym rzeczom. Wierne właśnie w ten sposób, żeby jak najlepiej całym sercem wypełniać to, co jest nam dane. I także jeszcze tutaj chciałabym się zatrzymać na posłuszeństwie właśnie wobec swojego sumienia. Bo to sumienie, jeśli chodzi w stosunku do Boga, Musimy powiedzieć, że to, co dzieje się w skrytości, powinniśmy także pilnować. To znaczy, na przykład jestem na modlitwie przed Bogiem, ale jakaś namiętność odciąga mnie od Niego. I nie pilnuję swojego sumienia, nie pilnuję same, samej siebie, ale idę za tym i odchodzę od Boga, odchodzę od modlitwy, idąc za jakąś namiętnością, która mnie pociąga. Także to posłuszeństwo wobec sumienia w stosunku do bliźnich jest tym, że nie, nie staram się wyrządzić przykrości drugiemu. Nie chcę go zranić, nie mówię takich słów, które by go uraziły, ale także nie jest to tylko w przestrzeni słów, ale także i gestów, spojrzenia, czynów. Czyli nie wyrządzam bliźniemu, no tak jakby nie wyrządzam bliźniemu niczego złego, tak? Nie, nie chcę mu czynić czegoś, co by sprawiało mu przykrość. Ale także posłuszeństwo swojemu sumieniu w stosunku do rzeczy materialnych także jest ważne. Dlaczego? Bo mamy używać to, co jest nam dane w rzeczy materialnych, mamy używać po prostu dla swojego dobra. Tak? Czyli żeby też możemy zrobić sobie taki przegląd, co mamy właśnie z rzeczy materialnych i co jakby nie odciąga nas od Boga, tak? Co służy naszemu, do, dobru naszemu i naszych bliskich. Jeszcze to, co mnie zatrzymało, to w pierwszym liście do Koryntian, w piątym rozdziale, od siódmego do ósmego wersetu, święty Paweł właśnie napisał to, aby chrześcijanie, żebyśmy my, chrześcijanie, stawali się chlebem przaśnym, czystości i prawdy, bez wewnętrznego kwasu. I to mnie tak bardzo zatrzymało, bo właśnie ta nasza droga przemiany i pójścia drogą miłości nie jest drogą tylko i wyłącznie zewnętrzną, ale mamy na nowo dać się przemienić Chrystusowi. Całe moje serce, całe moje życie ma zostać przemienione Jego miłością, czyli mam się stać tym chlebem przaśnym, bez kwasu, w czystości i prawdzie. To znaczy, że cały wewnętrznie mam się oddać Chrystusowi na przemianę, ale także całkowicie, nie tylko połowicznie, nie tylko w jakichś tam zakamarkach, no tyle oddaję i tyle Panie przemień, ale resztę, resztę dobrze jakby było jak, jak jest. Nie, nie, właśnie całkowicie, wszystko, wszystko oddać na tą przemianę. Dlaczego? Bo Chrystus chce w nas żyć, bo Bóg chce mieć w moim sercu mieszkanie.
I to jest ten jedyny i najważniejszy powód, żeby dać się przemienić, żeby miłość mogła zamieszkać w nas i nie tylko zamieszkać, ale jakby całe nasze serce, całe nasze życie właśnie uczyniła, po prostu przemieniła, tak? Po prostu tak jak chleb dodaje się ten kwas i on się staje właśnie zakwaszony. Tak podobnie Chrystus chce swoją miłością, swoją miłością tak nas przemienić, abyśmy byli po prostu czyści i cali pełni w prawdzie stawali w swoim życiu. Chyba tyle na dziś. Wydaje mi się, że na ten miesiąc to już jest dużo. Właśnie szczer, przede wszystkim tu i teraz, moje bycie tu i teraz, zobaczenie, czy żyję tu i teraz. I także skupienie się na tych codziennych, drobnych rzeczach, czy jakby one prowadzą mnie do Chrystusa, czy w nich odnajduję Boga żywego. Także myślę, że te dwie sprawy są bardzo ważne, że właśnie ten wzrost miłości nie dokonuje się gdzieś poza naszym życiem, gdzieś kiedy dodamy sobie jakieś umartwienie, ale właśnie dokonuje się poprzez otwarcie swojego serca też na Ducha Świętego, na Boga, który przemienia nasze serce i stajemy się czyści i możemy stanąć w prawdzie. Otwierajmy się na Ducha Świętego, na Ducha Prawdy, na Ducha Pocieszyciela, aby mógł przemieniać nasze serca w naszej codzienności i abyśmy coraz bardziej mogły czerpać od Niego miłość i widzieć tą miłość w naszym życiu. Pozdrawiam bardzo serdecznie, życzę wielu sił, życzę otwartości na Ducha Świętego i pozostajemy w kontakcie. Jeszcze w tym miesiącu przyślę Wam dwa rozważania ojców Kościoła, ojców czy ojców pustyni, które podpowiedziałyby Wam coś więcej jeszcze w tym temacie właśnie ascezy jako po prostu drogi głębszej miłości, większej miłości. Szczęść Boże.